Cześć ekipa, jest 23 września 2024 roku. Dwa Michały się spotkały. Michał 1, Michał 2. Także dzisiaj ze mną jest Kutma po raz kolejny.
Cześć.
Dzisiaj wybieramy się na ostatni fragment naszego szlaku, Małego Szlaku Beskidzkiego. Jak pamiętacie z ostatniego odcinka skończyliśmy w miejscowości Kasina Wielka, a dzisiaj z Kasiny właśnie ruszamy. Przed nami Lubogoszcz. Z Lubogoszcza zejdziemy do Mszany Dolnej, później na Luboń Wielki. No i tam będziemy kończyć cały mały szlak beskidzki. Także dzisiaj wielki dzień. Wreszcie kończymy, chociaż myśleliśmy, że uda nam się skończyć go dawno, dawno temu, ale nie było czasu zebrać się wcześniej po prostu w trasę. Dzisiaj piękna pogoda, zapowiada się super wycieczka, niecałe 30 km przed nami, no i jakieś 1200-1300 metrów przewyższeń. Także zapraszamy do oglądania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dużych zbiorów życzymy.
Aha, nie dziękujemy.
Warunki atmosferyczne dzisiaj rewelacyjne. Jest godzina teraz dokładnie 8 rano. Poranne słońce, ładnie, kolorowo, coraz więcej liści pomarańczowych. Chłodno dość, bo oczywiście wrześniowe poranki już nie są takie ciepłe. Natomiast dobry ubiór na poranek, a później będziemy się tak rozbierać. Jesteśmy przygotowani na to, że początek tego szlaku będzie dość dużym wzniesieniem. No bo na Lubogoszcz nie jest łatwo wyjść. Mało tego, na Luboń też nie jest łatwo wyjść, także będą dzisiaj dwie takie większe góry.
Srogie górki.
Powiem Ci, że dla mnie to jest taki etap, na który warto iść już z pewną kondycją, nie?
Tak.
Nie na początku sezonu. Chyba że ktoś chce tę kondycję dopiero wyrobić i przy okazji stracić trochę kilogramów i zdrowia, no to tak.
Zdrowia.
Jeżeli chodzi o dojazd, no to my jechaliśmy z Krakowa. Dojechaliśmy sobie najpierw do Mszany Dolnej autobuskiem, a później busikiem do Kasiny Wielkiej. I tak sobie pomyślałem, że jaki to jest bezsens, żeby byliśmy w Mszanie, odjeżdżamy tyle kilometrów po to, żeby teraz z buta do Mszany wracać. Na razie taka traska szutrowa, delikatnie kamienista, a teraz zaczyna się pierwszy z dzisiejszych hardkorów, czyli Lubogoszcz.
Ledwo rozpoczęliśmy wyjście na szlak, a już okazuje się, że zostało nam 800 metrów do Lubogoszcza. Także jest on bardzo blisko. Tylko tutaj jest taka ukryta gwiazdka, że na tych 800 metrach zrobimy 200 metrów przewyższeń. Zresztą na filmiku to widać, jak wysoki jest Lubogoszcz. No ale idzie się całkiem przyjemnie. Powolutku, krok za kroczkiem, schodek za schodkiem. Jest przyjemnie. No ale zaczyna się właśnie najbardziej stromy fragment wejścia na Lubogoszcz. Oczywiście puszka po piwie musi być. Zrobiliśmy nieco ponad 2 km, a wzwyż już prawie 300 metrów. Także sporo, ale osobiście uważam, że gdyby nie było tutaj tych kamieni, to byłoby ciężej, bo one tworzą takiego pewnego rodzaju schody i po prostu wychodzi się prościej niż po całkowicie równej nawierzchni. Także jest ok. Chociaż pierwsza kropelka potu pociekła. 2,5 km za nami. No i zaczyna się ostateczne starcie z Lubogoszczem, czyli jeszcze bardziej strome wyjście w górę.
Atak szczytowy.
A jeszcze mieliśmy z Kutną taką rozkminę odnośnie prania czapek, takich z daszkiem. Dajcie znać, jeśli wychodzicie w szlaki w czapeczkach z daszkiem, to w jaki sposób je pierzecie? No bo wiadomo, jak to jest po takich szlakach, nieraz gdzieś tam człowiek się spoci, no to wiadomo, trochę to może być brudne i śmierdzące. Ja dotychczas wrzucałem do zwykłej pralki, no a później trzeba czapkę na taki garnek zakładać czy na coś, żeby nie odkształciła się. Sam daszek się nie niszczy, ale ciekaw jestem, jakie wy macie patenty. Jeśli macie jakieś, zdradźcie. No to mamy to. Jest i Lubogoszcz. 54 minuty z jedną króciutką przerwą na drona. Tyle nam zajęło wyjście na Lubogoszcz. Uważam, że nie jest to na tyle męczące wyjście, na jakie się spodziewałem. Ale myślę, że jest to kwestia też tego, że jest to początek szlaku, więc jeszcze jesteśmy mało zmęczeni, jeszcze jest siła. Także tak prezentuje się szczyt. Są ławeczki, można zrobić ognisko.
Tych ławeczek jest całkiem sporo. Lubogoszcz, 968 metrów nad poziomem morza. Lubogoszcz zaliczony, ruszamy dalej. Zostało nam do Lubonia Wielkiego 15 km, a jednocześnie, bo właśnie na Luboniu kończy się Mały Szlak Beskidzki, 15 km do końca całego Szlaku Beskidzkiego, małego, więc końcóweczka tak naprawdę. Później oczywiście jeszcze musimy wrócić do domu jakoś, także będziemy jeszcze mieli trochę kilometrów do przejścia. Do Lubonia zostało nam jeszcze 800 metrów przewyższeń. 700? Dobra, 700. Kosma mi to na migi pokazuje. <laughs> 700 metrów przewyższeń, więc no prawie dwa razy tyle, co teraz zrobiliśmy, więc to jeszcze nie koniec ciężkich fragmentów w tym filmie. No więc co, lecimy dalej. A, jeszcze dodam, że pewnie zaskoczeniem może być moja biała koszulka, ale musiałem się przebrać, bo tagem się spocił na tym Lubogoszczu, bo po prostu podczas przerwy, jak człowiek się wychładza, to i pot wychodzi z człeka i byłem tak totalnie mokry, że no po prostu zamarzałem, więc trzeba się było przebrać. Także polecam mieć koszulkę na zmianę w góry, bo naprawdę czasami się przydaje. Tymczasem minimalne odejście ze szlaku, dosłownie na kilkadziesiąt metrów, ponieważ dochodzimy na Lubogoszcz Zachodni. Ławeczka, palenisko. Tada! Kutma wcześniej powiedział, że mamy kiepski czas, bo przeszliśmy w godzinę tylko 3 km. A i tak powiedziałem do niego, że jak będziemy schodzić z Lubogoszcza, no to troszkę przyspieszymy i nadgonimy. Ale okazuje się, że zejście w dół wcale nie jest takie proste, bo ponieważ <laughs> jest dużo kamieni i trzeba tak naprawdę schodzić dość powoli i patrzeć pod nogi. No więc tak rozpędzić się dzisiaj raczej nie będzie jak. Teraz przed nami bardziej strome zejście. Nawierzchnia kamienista, ale jest tak dość też miękko. Jest dość przyjemnie, więc trzeba po prostu omijać kamolce albo po prostu wykorzystać je jako schody. Albo mi się wydaje, albo słyszę już mszanę.
Powolutku dochodzimy do Mszany Dolnej. Zostało nam już bardzo niewiele. Tam zrobimy sobie króciutką przerwę na jakieś jedzonko. Prawdopodobnie skoczymy do Żabki, najlepszy sklep na świecie. <laughs> No i później zaczynamy ostateczne starcie w cudzysłowie, czyli wyjście na Lubań, który, nie wiem czy to będzie widać w kamerze, jest tam, tam, tam. Tam, tam, tam.
Tą wieżą.
Tam daleko. Nie to blisko, tam, tam, tam. Trochę mnie to przeraża. <laughs> Ale już wiem z doświadczenia, że to, co wydaje się daleko, tak naprawdę wcale daleko nie jest. Także to będzie pewnie 5 minut i jesteśmy. Dzień dobry, pani krówko. Ładna jesteś. Przez ciebie mam ochotę na czekoladę. Mszana Dolna już za nami. My dotarliśmy właśnie pod kapliczkę świętego Ambrożego, która znajduje się dokładnie tutaj. Drogowskazy pokazują, że do Lubonia Wielkiego zostało nam 2 godziny, a nasze zegarki oraz mapa, że to jest jakieś 700 metrów przewyższeń. Nie zbaczając ze szlaku, pędzimy dalej. Końcóweczka małego szlaku beskidzkiego coraz bliżej. No, szlak naprawdę widokowy, ładnie. Co jakiś czas właśnie takie widoczki są, pokazują się. Oczywiście na Lubogoszczu nie było <laughs> za bardzo nawet prześwitu. No ale w międzyczasie można sobie też jakieś fajne widoki zobaczyć, także jest to również widokowa trasa. Złote Wierchy. Chwila przerwy.
No ja muszę bluzę ściągnąć.
Tymczasem mamy widok na Szczebel. Pięknie.
Aktualnie 2,5 km trzeba przejść asfaltem. Cały czas pod górkę. A na asfalcie najbardziej męczą się stopy. Plusem tego, że cały czas wychodzimy w górę, jest to, że są piękne widoki. Coraz ładniej jest, także chce się iść do góry nawet. A najgorsze dopiero przed nami. Ja sobie już tego nie wyobrażam. Cały czas idziemy pod górę. Luboń już przed nami. Jeszcze trochę. No jak na to patrzę, to mi się włącza normalnie strach. No to wchodzimy w las i ku górze. Zaczyna się jeszcze łagodnie. Na moim zegarku właśnie wybiło 18 km, 1708 kalorii, godzina 42 chodzenia i tętno 151. Zostało nam 1,5 km do szczytu. No i zaczyna się takie naprawdę strome podejście. Właśnie teraz, ale to jest jeszcze nie wszystko, bo najgorsze podejście będzie na sam szczyt. Jest taki film, nie patrz w dół, to nie patrz w górę.
Jeszcze jakieś 700 metrów przed nami. Teraz zrobiło się tak dość, powiedziałbym, luźno, bo górka jest tylko delikatna. Także można chwilkę odsapnąć. I powiem szczerze, że nie jestem jakoś tak bardzo zmęczony. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Nie musieliśmy robić ani jednej przerwy. No jedną krótką na wodę, żeby tylko się napić, no ale to wiadomo, pić trzeba. Ale nie była to przerwa, która była wymuszona poprzez właśnie jakieś zmęczenie i tak dalej. Idzie się dobrze, idzie się dobrze. Także nie jest tak źle, jakby się mogło wydawać. Jeszcze kapeczka i jesteśmy.
Na podejście się już skończyło.
No. Wreszcie skończyły się przewyższenia, a my dotarliśmy do rezerwatu przyrody Luboń Wielki. O. Także najgorsze za nami. Jeszcze troszkę i będziemy na szczycie. Przyznam szczerze, że ta góra wyglądała tak bardzo strasznie. Nie była oczywiście łatwa, ale okazała się wcale nie taka straszna. Znaczy my mamy kondycję, nie? Więc to też jest tak, że przygotowanie jest, ale da się to przejść. No to jesteśmy.
Skończyliśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to skończyliśmy. Udało się. Jest kropeczka. Piąteczka. No to Luboń Wielki zaliczony. Ruszamy dalej. Schodzimy sobie zielonym szlakiem aż do Rabki. No można powiedzieć śmiało, że pokonaliśmy w 5 dni mały szlak beskidzki. Tak jak jeśli oglądaliście poprzednie filmy, to pewnie wiecie, że chcieliśmy zrobić ten cały szlak w 5 dni z rzędu. Niestety kontuzja mnie wyeliminowała po dniu drugim. No już jak byliśmy na chatce na potrójnej, to czułem, że z nogami niestety nie jest zbyt dobrze. Musieliśmy przerwać po następnym dniu. No i powtórzyliśmy nasze wycieczki jeszcze 3 razy, więc w sumie 4 dni, 4 wycieczki. Jeden raz udało się 2 dni przejść z rzędu. No, także, ale to jest szlak, który bezproblemowo można zrobić faktycznie w te 5 dni. Tak po prostu miałem nieszczęście, nie farta, że te nogi mnie trochę dołapały. Myślę, że też łatwość tego szlaku zależna jest od pogody, która z nas akurat złapie, bo my mieliśmy początek tego szlaku bardzo takie upały były, ciężko byłoby to przejść tak po prostu za jednym zamachem, no bo te upały były wyniszczające, jeszcze tym bardziej, że na plecach były bardzo ciężkie plecaki. No jakbyśmy szli tak jak teraz, tak jak jest dzisiaj, no to to byłaby rewelacyjna pogoda i myślę, że bezproblemowo by się przeszło, oczywiście bezkontuzyjnie, ten szlak w 5 dni. Są osoby, które robią ten szlak w 4 dni, są takie osoby, które robią w 6, także no to wszystko zależy od tego, jak chcecie iść, jaką macie kondycję. Uważam, że 5 dni, no to jest takie rozłożenie sił, które no jednak trochę kondycji wymaga. Zmęczenie jest, trzeba mieć to na uwadze, że nie będzie to taki szlak, który się przejdzie po prostu tako. Czy jest to szlak ciężki? Też ciężko powiedzieć. Raczej wydaje mi się, że momentami tak, momentami nie. To, co nam dało najbardziej w kość, to Góra Żar. Ona była taka najbardziej wymagająca, tam tętno było maksymalne. No tutaj wyjście na Luboń wydawało mi się, że będzie cięższe, ale uważam, że Góra Żar była dużo, dużo cięższa. No ale tak, no to szlak przede wszystkim obfituje w piękne widoki. Więc no, można nacieszyć oczy, można nawdychać się świeższego powietrza niż tego miejskiego, które mamy na co dzień. Można poobcować z naturą, można powalczyć trochę o lepszą kondycję, lepsze zdrowie. Także myślę, że jeśli planujecie taką wycieczkę w tym roku lub jeszcze planujecie w kolejnym, no to jak najbardziej polecamy, bo po prostu warto ten szlak chociaż raz w życiu zrobić po całości, a warto również go zrobić odcinkami, jeśli nie chcecie robić wszystkiego naraz, tak jak my, podzielić sobie też jak najbardziej jest ok. Jeśli nie widzieliście poprzednich filmów, to ten film, jak i wszystkie kolejne, pogrupowane są w playliście, która nazywa się Mały Szlak Beskidzki. Jeśli chcecie sobie zobaczyć poprzednie odcinki, to serdecznie zapraszamy. A na ten moment my schodzimy już do Rabki, tego nagrywać nie będę i razem z Kutmą dziękujemy za wspólną podróż.
Hej, hej.